Siemanko, witam was wszystkich ponownie w Zagrajmy w Heroes of Might and Magic sześć. E, ukończyliśmy już dwie kampanie. Czas na nowe przygody, że tak powiem. A naszym pierwszym krokiem będzie zmiana. Zmiana, ale nie w tym miejscu. W ołtarzu życzeń. Czas na kolejnego awatara. Jak myślicie, co to będzie? Czy będą orksy? Demony były? Umarlaki byli? Yy, I jeszcze zostały człeczyny. Czyli mamy trzy nacje do wyboru. Tak więc, co ja tu wybiorę? Wybieram... Nawet nie zastanawiałem się jeszcze, co wybrać, ale tak myślę, myślę. Eee, na pewno nie wezmę Chińczyków. Się zastanawiam, ludzi czy tych. Hmm, który tu awatar jest taki obiecujący? Hmm, ten jest dość drogi. O, dlaczego jest taki drogi? Dobra, żeby nie pierdzielić głupot, ten to mi pasuje raczej do orka. Maximus! Dobra, bierzemy Maximusa. Maximusie. Okej, dobra, mam punktów tyle, że mogę... Patrz, ile mam punkcików, mogę wszystko wypłacić. Tu jeszcze jakieś pierdoły różne, ale widocznie na razie nie mam tyle rzeczy dostępnych. Dobra, tu jeszcze jakieś bajery. O, tutaj mamy Bestiariusza. Raczej chyba... Zaraz, zaraz, zaraz. Aha, czyli tak. Nie mam jeszcze kilku jednostek odkrytych i to raczej jednostki neutralne, raczej neutralne to wszystkie. Właściwie to tylko bossów jeszcze nie mam odkrytych, jeśli chodzi o jednostki. Zaraz, o właśnie. Bo jeśli tak, by popatrzeć, ale was przynudzam teraz, sprawdzam sobie wszystko. Nie, czyli tylko e, półboskie. Tak, czyli tylko jeszcze półboskie stworzenia muszę odblokować, a tak to już wszystko odblokuję. Także e, zaczynamy nową przygodę. Przygodę z ludźmi. Tak, ale ten gościu nie wygląda na człowieka.
Jakieś tutaj takie zębiska ma orksa i jakieś uszy takie elfie. Nie wiem, nie wiem, coś to dziwnie wygląda. A co to mogę? A dobra, nie będę się zastanawiał. Czas zacząć nową przygodę. A zaczynamy orkami. E, jakimi orkami, tak? Ludźmi, ludźmi. E, I zaczynamy frakcją przystani. I naszym bohaterem będzie Anton. Anton, pierwszy syn i jednocześnie najstarszy. Żebym teraz nie popieprzył. E, syn, jeśli chodzi... A zaraz tu jeszcze, to może złoto wezmę. Złoto najlepsze. E, pierwszy i najstarszy syn, może nie najstarszy i nie pierwszy, ale... E, bo był jeszcze tam drugi syn, taki bękarcik. Ale on był z orków, tylko że nie wiem, kto był najstarszy, czy ten z orków, czy z ludzi. Ale właściwie to jest prawowity syn Sławoja, prawowity syn do tronu rodu Gryfa, tak? Dobrze mówię? Żebym nie popieprzył teraz nic. Dobrze, no to zaczynamy. Miejmy nadzieję, że nic nie będzie ciężkiego. Ktoś mnie tam ostrzegał, że będzie w drugiej misji niezły rozpierdziel, więc muszę się bać bardzo. Muszę uważać. No, wczytuj się. Pewnie znowu mi teksturki będą się ładować, ale najpierw pewnie jakiś filmik zajebisty.
Wasza wysokość, to niedorzeczne zarzuty.
Twierdzisz, że nie pomogłeś córce w ucieczce? Mam dowód, że ten bękart, twój syn, odbił ją z więzienia!
Sandor działał samowolnie. A jak moja córka Irina trafiła do więzienia wilków?
Prawie mnie zabiła, waderka!
I szkoda, że tego nie zrobiła.
Milczeć! Cesarz ma głos!
Na mocy dekretu Sławoj miał oddać Gerhartowi rękę swej córki, iżby zapewnić trwały pokój dwóch rodów. Teraz to szczególnie ważne. Urielu, przypomnij proroctwo naszym niesfornym książętom.
Bracia ślepcy przewidzieli zaćmienie. Powiedzieli tedy: mury Sheogu upadną, Aszan pogrąży się w chaosie, a ze zgliszczy w mroku wyłoni się nowy świat.
Ślepcy.
Już za trzy lata demony ponownie zaleją nasz świat, w tym i wasze księstwa.
I kiedy wszystko ma się zawalić, dwóch moich książąt skacze sobie do gardeł. Jakby ktoś próbował pokonać nas od wewnątrz. Lady Irina sprzeciwiła się mnie i swoim obowiązkom. Zdecydujemy o właściwej karze dla niej.
Nie! Wasza wysokość to jeszcze dziecko!
Mój cesarzu, chyba znalazłam rozwiązanie tego problemu.
Mój panie, oto druga córka księcia Sławoja, Anastazja.
No to posłuchajmy.
Anastazjo, nie wydam drugiej córki w łapska tego łajdaka Gerharta. Nie możesz nijak temu zaradzić.
Ojcze, takiś pewny? To rozwiąże wszystkie nasze problemy.
Jestem panem księstwa Gryfa. Ojciec nie żyje. Wraz z jego śmiercią powróciły głosy. Są mi miłe. Mówią bowiem, że wiedzą, kto go zabił. Wiedzą, że byli to bezimienni. Ojcze, trzeba odrzucić twoje pokojowe metody. Prowadzimy wojnę z niewidocznym wrogiem i musimy oczyścić nasze księstwo.
Okej, no to zaczynamy pierwszą misję. E, filmik był takim trochę... Właściwie bardziej by pasował ten filmik do Nekropolii, bowiem widzieliśmy, jak to się wszystko wydarzyło. Eee, dobra, najpierw budujemy to. Trzeba kapłanki robić. A, tutaj klikam sobie. Robimy. Zbieramy złoto, coś tam budujemy. O, jednostki się chcą przyłączyć, bardzo fajnie. Oczywiście, o, za złoto, ale i tak akceptujemy. Akceptujemy umowę handlową. Kolejni się chcą przyłączyć. Ale to w następnej turze, a ja jeszcze coś mam do wyboru i muszę o tym pamiętać. E, aha, zaraz sobie mieczyka jakiegoś weźmiemy, ale najpierw e, logistyka, to jest obowiązkowe i teraz tak. Hmm, miecz gryfów. Pasowałoby to do ciebie. No, przesuń się, dobra. Jest? Podejrzewam, że ty jesteś wojowniczym bohaterem, nie żadnym magiem, więc to będzie na ciebie. Właściwie nie miałbyś tu chyba do wyboru. A reszta no to co? Jakieś wilcze serce, jakaś moc magiczna, wszystko tu raczej z magią, a przywództwo się opłaci naszemu bohaterowi, bo zapewne będzie dyplomatyczny. Akceptuj, akceptujemy umowę. Oj, ruchu nie mam. Oddajemy ruch.
Dio... Diordie. O Boże, orkowie. Orkowie. Jakieś dwie frakcje orków. Dobra, idziemy dalej. Tu już się chcą bić panowie, no to bijemy się. Atak oczywiście. Bez strat, ale ja dam rozegraj, żeby było tak z ciekawości zobaczyć, co my to mamy. Oj, kamerka się przesunęła. Łucznik nie ma żadnych zdolności, a Anton też nie ma żadnych zdolności, więc strzelamy. Strzelamy. Właściwie niepotrzebnie pokazuję, chociaż chodziło, yy, mam na myśli to, że już w prologu walczyłem ludźmi. O, jeszcze mieczyka mogę wziąć. No to atakujemy. O. Niewiele to się zdało, panowie. O, bardzo pięknie. O, jak mi przykro. Naprawdę mi jest przykro. Aha. Ach, na szczęście mnie oberwał nasz kusznik. Tak? Kusznik? Kusznik. Dobrze mówię. Dobrze głoszę słowo nadziei. A nadzieją jest Anton. By oczyścił winy, ale jednocześnie dowiedział się. Tak, dowiedział się, kto stoi za tym występkiem. Oho, tu jest niski, tu już są jakieś gule. A tymczasem coś tu budujemy. A co budujemy? Nic nie budujemy. <laughs> Eee, mogę to wybudować tak, żeby było, ale raczej nic ciekawego nie zrobię. Eee, pasowałoby to zebrać, ale nie zdążę zebrać. Tu jest co? Tu są koszary, to gdzieś tutaj powinien być posterunek. Gdzieś tu powinien być.
Gdzie są bezimienni? To nasz nieprzyjaciel. Grają na naszym zwątpieniu.
Oho, jakieś głosy. A co ja mam zrobić, bo nawet nie wiem. Dodatkowe zadanie. Osiągnij swoim bohaterem pierwszy poziom w drodze łez lub krwi. Podejrzewam, że bardziej się będzie opłacać drogę łez. Sprawdź, co się dzieje z orkami. Gerhard pewnie napierdziela orksów, a my musimy pomóc. A tak oczywiście, już nie będę rozgrywał walki ponownie. Oho, jakieś tam straty były.
Dobra, tu pyk, pyk i zbieramy coraz więcej jakichś tam surowców. E, nic nie mogę wybudować, pasowałoby z kamyczkami zdobyć. Ale nic nie mogę zrobić. Nic. O, nie, mogę, mogę, dobra. Okej, dobra, no to teraz mamy jeszcze strzelców. Ale kamyczków nie zrobię i pasowałoby to jeszcze ulepszyć, ulepszyć na jeden level, a jeśli nie, to na pewno to. Albo jedno i drugie. Dobrze, dobrze, bądźmy grzeczni, musimy odkupić. Właściwie ja muszę odkupić swoje grzechy za to, że takie ścigaj. O nie, powinienem dać zostaw w końcu. Marzę o drodze łez, więc nie mogę walczyć. Muszę teraz pamiętać o tym. Oczywiście akceptujemy. Trochę wojska zdobyliśmy. Muszę odkupić swoje grzechy za jakieś okrzyki. Okrzyki piekielne. Tymczasem muszę bardzo grzecznie grać. Bardzo być grzecznym. Grając Antonem. Zaraz, znajdowanie drogi to na razie weźmiemy. Czy tam coś jeszcze jest? Czy to się tylko tak wydaje? Wydaje mi się. To mi się źle wydaje. Dobra. Mm, czy mogę wybudować? Pewnie nie. Pewnie jeszcze nie mogę. E, mogę to wybudować. No to dobra, wybudujemy to najpierw, ale pasowałoby jeszcze murek zrobić. By popa powiększyć. Orkowie z nad rzeki, orkowie z nad jeziora. I Jorgen! Brakowało mi tego słowa. Podchodzi do Antona, który siedzi sam w ogrodzie, pogrążony w zamyśleniu.
To mordercy. Strzeż się bezimiennych. Są zdradzieccy. Potrafią skłócić.
O, mistrz Jorgen!
Niedługo wznowią proces. Uriel nadal broni twej siostry. Ma poparcie dla zarzutów przeciwko bezimiennym.
Jestem pewien, że to oni. Zawładnęli umysłem Anastazji dzięki czarnej magii.
Bezimiennych nie widziano od stuleci, a magię cienia Malassy zgłębiło wielu. Winowajcą może być każdy.
Ja wiem, że oni wrócili. Ja ich słyszę.
A więc znowu słyszysz głosy. Nie słyszałeś ich od czasu, jak byłeś dzieckiem. Musiały się zbudzić. Niedawno, przez jakąś traumę, na przykład śmierć twego ojca. Anton, strzeż się słów tych, których nie znasz.
Jeśli ktoś lub coś może mi pomóc w złapaniu morderców mojego ojca, to jest moim sprzymierzeńcem, jasne?
Jasne! Dobrze. Ach, przepraszam, muszę być grzeczny. Grzeczny muszę być, bo gram ludźmi, a ludzie są grzeczni i wierni. <laughs> Dobra, jakieś tu szkieleciki, atakujemy szkieleciki, straciłem zakonnicę. O, kolejny level. A nasz Conan Barbarzyńca dostaje jakieś bonusy. Eee, teraz tak, co by tu wybrać? Dyplomacja. Wydaje mi się, że dyplomacja będzie dobrym rozwiązaniem. W końcu daję jeszcze mieczyk, który ma dowodzenia plus trzy. To powinno być wszystko fajnie. Na razie nic nie wybuduję, bo potrzebuję kamyczki. Może jeszcze szybko śmignę kamyczki, żeby coś wybudować, bo muszę coś wybudować. Oj, oj, oj. Czy ja zdążę? Tu nie ma drogi. Oj, to nie zdążę. Ale tutaj są jakieś kamyczki. No to kamyczki sobie weźmiemy w ostatni dzień. Dobra. O, super. Chcecie się przyłączyć. Oczywiście za pieniądze. Dawać na tacę. Do ojca Tadeusza. O, o, coś tu jest. Jakiś gryf.
To dziki gryf. Ma serce lwa i duszę orła. Z dumą noszę jego imię.
I noś dalej z dumą jego imię. Antonie. O, co to jest? <laughs> Myślałem, że to wilkołak. <laughs>
Ktoś okrada gniazda gryfów. Albo to szaleniec, albo desperat.
Szaleniec. Tylko szaleniec. Okej, dobra, co my tu mamy? A, to pewnie jest dodatkowe zadanie. Tak, dodatkowe złodziej jaj. Odzyskaj jaja, znieś, zanieś jaja z powrotem na skałę gryfów. Dobra, jakieś tam kamyczki pozdobywaliśmy. Tu jeszcze trzeba szybko... Chodzi mi po prostu, żeby szybko surowce nabywać. I przy okazji jeszcze mur wybudujemy. Albo i nie. Pasowało mi to wybudować, ale skoro... Co oni tu mają? Tu można kupować i sprzedawać artefakty. Co dzień pojawiają się nowe okazje. Dobrze. No niestety nie wybudujemy muru. Mura. Murku. Murku, burku. Ale za to już w ten dzień będziemy mieć zarobki kamyczków. Dobra, mamy tu jakichś strzelców, strzelcy. O, zapomniałem, przepraszam. No cóż, muszę mieć się na baczności, nie mogę walczyć, muszę mieć drogę łez. Zaraz, czy tu jest ślepa uliczka? Jeśli tak, to od razu sobie chapnę co nieco.
A jeśli nie, no to trudno. Ale chyba tu już tylko te dwie jednostki coś tam chowają, jakieś skarby, które tylko czekają, aż będą w, w moje łapska. Święta relikwia, zaraz, zaraz. Niski, no to atakujemy, atakujemy. O, o, znowu straciłem woja. Pyk, pyk, o. Rękawi-, rękawice chłabru... Burdy. Oj, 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 jak ja czytam. Czytać nie umiem, czy co? Dobra, tu jest tak. I teraz budujemy jeden murek i od razu drugi, jeśli będzie taka możliwość. Lub ulepszenie jednostki. Najpierw strzelca. Chociaż piechota pierwszopoziomowa też jest dobra. Pierwszolevelowa oczywiście, mam na myśli. O, tu jest jeszcze Tu jest jeszcze ognisko, które da mi surowce. No to sobie weźmiemy.
Dzielą nas, osłabiają nasze więzi. Matki z synem, ojca z córką, brata z siostrą.
Dobra, coś tam pozdobywaliśmy. O, tu jest jeszcze złoto, to sobie weźmiemy. I od razu jeszcze jeden murek. I super, mamy obronę na fulla. Ile się dało, to tyle jest. I pozostało nam tylko co najwyżej ulepszyć jednostki i zwiększyć sobie wzrost o plus jeden, plus dwa, zależ-, w zależności jaka tam jest jednostka. Mam nadzieję, że orki będą po mojej stronie, chociaż mogę sobie nagrabić za te jaja gryfów. Bo to był ork, złodziej, a jemu tak nie wolno i mi się to nie podoba. Ojej. Dobra. O, super. Ale poczekamy sobie do końca. Mmm, ty chciałeś kryształki. Ty też chcesz kryształki, a ty nie chcesz, no to ciebie ulepszę. A zakonnicę nie ulepszę. Muszą zbierać najpierw na tacę, a potem im coś ulepszę, bo na razie nie zasługują sobie. Musimy wybudować wielki klasztor. Wielki, wielki. Dobra, i teraz będzie ostatni dzionek. I w tym dzionku będziemy musieli sobie ulepszyć koszary na następny level. Pozbieram jeszcze na tym wzgórzu wszystkie. O, o, czuję wyzwanie, czuję wyzwanie. Niedobrze. O, tu jeszcze mogę budyneczek, ale nie będę mieć surowców. Dobra, to tyle. Oddajemy turę i idziemy. Po wyszkoleniu jednostek oczywiście.
Co to mogą być te diordie? Oho, jakiś filmik. Tak? Chyba tak. Oho. Czas na posiłek. O. Dlaczego pisze Kirył? <laughs>
Kochany bratanku, byłeś mi jak syn. Tak młodo żeś zmarł. Oby kolejne życie było dłuższe i szczęśliwsze.
Książę Sławoju, niech Elrat wiedzie cię ku światłu. W każdym czynie i słowie służyłeś swemu cesarzowi i Bogu.
Byłeś dobrym ojcem. Może nawet za dobrym, ale nie chciałbym cię innego.
Oto jest wojna, jej pierwsze żniwo. Sławoj, syn Pawła z domu Gryfów, niechaj wiedzie pochód w czarną noc i niechaj imię jego rozbrzmiewa. Śpij spokojnie, Sławoju. Śpij spokojnie, synu.
Aleluja! A teraz dawać na tacę!
Ojciec mój był sprawiedliwym księciem, a za swoją dobroć przypłacił życiem. Bezimienni są wśród nas. Musimy ich wyplenić z naszej ojczyzny, naszych serc i naszych myśli. Zamordowali nam księcia. Był moim ojcem, ale i ojcem was wszystkich.
Bezimienni. To nieprzyjaciel. Zabić ich. Dzielą nas.
Nakazuję, żeby poddani z moich ziem przysięgli lojalność cesarstwu Sokoła i Elratowi, jedynemu smoczemu bóstwu. Kto odmówi, będzie naszym wspólnym wrogiem. Znajdę morderców Sławoja. Niech wieczna światłość Elrata spali zdrajców i ich czarne dusze.
Tak, bezimienni to nieprzyjaciel. Zgładzić ich, zgładzić wszystkich.
Spoczywaj w pokoju, władco księstwa Gryfa. Twój kraj jest w dobrych rękach.
Czy nie słyszeliście, co mówiłem? Dawać na tacę! Dawać i nie gadać! Bo pieniążki trzeba zebrać. O, nie wyszkolę wszystkiego. O, o, zaskoczyliście mnie, zaskoczyliście mnie, to tak nieładnie trochę. A, no dobra, muszę chyba drewienko. Dobra, poczekam jeszcze jeden dzień.
Teraz pasowałby główny budyneczek, który za... Yy, daje nam surowce, czyli kasiorkę. Pasowałoby go zrobić, bo ile mam? tysiąc pięćset? A nie, nie, dobrze, dobrze. Dobra, teraz tak. Trzeba tych ulepszyć. Tych, tych. No czemu się nie chcieli kliknąć? No dobra. Nie, to nie, łaski bez. Zostawię was tutaj na pastwę losu. Stańcie sobie tu. A ja idę tymczasem jeszcze tu pozbierać, bo trzeba zbierać, żeby mieć eko dobre. Podejrzewam, że misja pierwsza nie będzie aż taka trudna. Przynajmniej mam taką nadzieję. Ja jak tu pozbieram, to jeszcze raz się wrócę do zameczka i potem sobie już porobimy natarcie przez tam... Ach, ale żem powiedział, przez tamten teren. A najpierw co zrobimy, no to pozbędziemy się złodzieja. Złodzieja jaj gryfów. Oczywiście musiałem jedną zakonnicę stracić, bo to by było zbyt... zbyt proste. O, o. Co tu może pisać? Czy jest coś polskiego? Fuck Germany! Eee. Uuu, rodacy moi mili, gdzie się podziewacie? Ja sam nie wytnę tyle kmiotów. Pozdrawiam ponownie z Olsztyna. Tadam! Pozdrawiam z Polski, z Olsztyna. Co on ten sam napisał? Jeszcze raz? A ja napiszę tak. Dawać na tacę. Dawać i nie gadać. Bo taca święta rzecz. Dawać na cichą tacę musi szeleścić pieniążkami. Nie może brzęczeć, musi szeleszczeć. Tylko taca mnie załagodzi. Oho, tu już troszeczkę więcej was jest, ale i tak. Oho, następny level. Pasowałoby teraz coś tu ci dać. Tym razem... Hmm, czy to... Damy to na stałe do ataku, w końcu będziemy atakować. Oho, nie mogę. Dobra, to tyle, co mógłbym zrobić w ten dzień. Co tu jest? Chór wiernych.
Kurde, przez to, że oddaję każdy turę, to mi wyłącza się, ale po prostu dostajemy lekkiego bonusika, bo byłby lepiej większy ognisto, złota tarcza. Eee, zaraz, czy Sławoj? Nie Sławoj, Anton! Tak, nosisz, Antonie, wszystkie przedmioty, które ja ci rozkazałem nosić. Oho, tu jest coś więcej tych pierdół. Może najpierw sobie tu pozbieramy wszystko. O, tu jest jeszcze granica. Więc na razie zbieramy tutaj, o ile będzie tyle terenu. No nie wiemy jeszcze, nie wiemy ile jest tam terenu, więc na razie na ślepo mówię wszystko. O, dobra, to tyle chyba co mogłem zrobić. Czy mogę jeszcze na jeden level? Zaraz. O, jak pięknie to wygląda, proszę, jakieś smugi światła migoczą. Tu jakaś fontanna. Hmm, cóż za technologia średniowiecza i tak tryska. Ojej. Taca robi swoje, są pieniądze. Jest i rozrywka. No, dobra.
Bezimienni są tuż, tuż, nadciągają.
Dobra, to chyba mówiła, więc nie będę tego jeszcze raz słuchał. Oho, strzelca utraciłem. Wow, tu złoto minąłem. Złoto się wtopiło w otoczenie i nie zauważyłem. O, dostarcza rudę dziennie, bardzo super, się cieszę. O, atakujemy, oczywiście.